Amunicja siedem sześćdziesiąt dwa na dwadzieścia pięć. Dzisiaj sobie trochę o niej porozmawiamy. Tutaj dla porównania mamy po prawej stronie właśnie tą amunicję, a po lewej mamy dziewięć dziewiętnaście, czyli tak zwaną popularną dziewiątkę. No i pierwsze pytanie, jakie sobie zadamy, no to czy faktycznie ta amunicja siedem sześćdziesiąt dwa jest potężniejszą amunicją, generującą więcej energii niż popularna dziewiątka? Więc mówiąc w dużym skrócie, to tak. No więc nasuwa nam się następne pytanie. W takim razie jak to jest możliwe, że ta popularna dziewiątka zastąpiła tą siedem sześćdziesiąt dwa, jeżeli jest od niej słabsza? To jak to jest możliwe? No Tutaj, żeby to wyjaśnić, to posłużymy się przykładem tych dwóch pistoletów. Tutaj mamy Beretta A P X A jeden i to jest współczesna broń strzelająca właśnie popularną dziewiątką. I mamy tutaj zestaw M pięćdziesiąt siedem właśnie na kaliber siedem sześćdziesiąt dwa na dwadzieścia pięć. No i w przypadku Beretty strzału z dziewiątki, no to mamy tutaj około pięćset pięćdziesiąt dżuli, jeśli chodzi o energię. A jeśli, jeśli chodzi o prędkość wylotową, to mamy około trzysta sześćdziesiąt metrów na sekundę. A ten drugi pistolet, czyli zastawa pracująca na amunicji siedem sześćdziesiąt dwa, generuje nam jakieś sześćset trzydzieści dżuli i około czterysta osiemdziesiąt metrów na sekundę prędkości wylotowej. I o co w tym wszystkim chodzi? Więc sprawa wygląda w ten sposób, że nie ma znaczenia tylko i wyłącznie jaka jest energia kinetyczna, ta wyrażona w dżulach, ale liczy się też energia obalająca. A energia obalająca nie jest równa energii kinetycznej. Więc w przypadku tego pocisku siedem sześćdziesiąt dwa, pomimo tego, że on ma większą energię kinetyczną, większą prędkość wylotową, to energię obalającą i tak ma mniejszą niż dziewiątka. A dzieje się tak przede wszystkim dlatego, że siedem sześćdziesiąt dwa jest pociskiem o mniejszej średnicy. Więc jak do tego jeszcze dołożymy większą prędkość, to się okazuje, że siedem sześćdziesiąt dwa bardziej przebija po prostu cel, robi mniejszą ranę i przelatuje dalej, a dziewiątka bardziej oddaje energię w cel. Jest to dość istotne, bo na dzisiejsze realia użycia takiej broni, powiedzmy przez służby mundurowe, no to sprawiałoby to problem duży, no bo ktoś mógłby zostać postrzelony pociskiem, który przeszedł przez cel, no i dalej ranił następne osoby, które nie miały być celem. Ale pamiętajmy, że ta amunicja powstała w latach trzydziestych i ona na tamte lata, na potrzeby działań wojennych, no, sprawdzała się do przebijania stalowych hełmów chociażby.